Należę do niej, bo się jej oddałam. Wykorzystała mnie i weszła w moje serce, żebym nie była samotna. Za każdym razem, gdy spędzam z nią noc, próbuję się doszukać, czy mnie kocha, ale to bez sensu doszukiwać się, czy ona mnie kocha, skoro ja ją kocham. Pragnę cię każdego dnia. Jesteś wyjątkowa, pragnę cię, tylko nie wiem, jak ci to powiedzieć, byś zrozumiała. Jesteś moją jedyną miłością. Dlaczego jest mi smutno tak? Naprawdę udaję, że nie jest mi przykro, wiem. Kobieta i wizjonerka w tę noc. Ra, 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 ra. Kobieta i wizjonerka jej serce swe oddała. Ra, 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 ra. Kobieta i wizjonerka w tę noc. Ra, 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 ra. Kobieta i wizjonerka jej serce swe oddała. Ra, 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 ra. Kobieta i wizjonerka w tę noc. Ra, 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 ra. Kobieta i wizjonerka jej serce swe oddała. Ra, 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 ra. Kobieta i wizjonerka w tę noc. Ra, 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 ra. Kobieta i wizjonerka jej serce swe oddała. Ra, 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 ra. Należę do niej, bo się jej oddałam. Wykorzystała mnie i weszła w moje serce, żebym nie była samotna za każdym razem, gdy spędzam z nią noc. Próbuję się doszukać, czy mnie kocha, że to bez sensu doszukiwać się, czy ona mnie kocha, skoro ja nią kocham. Pragnę cię każdego dnia, jesteś wyjątkowa, pragnę cię, tylko nie wiem, jak ci to powiedzieć, byś zrozumiała. Jesteś moją jedyną miłością, dlaczego jest mi smutno. Tak naprawdę udaję, że nie jest mi przykro, wiem. Kobieta i wizjonerka w tę noc. Ra, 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 ra. Kobieta i wizjonerka jej serce swe oddała. Ra, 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 ra. Kobieta i wizjonerka w tę noc. Ra, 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 ra. Kobieta i wizjonerka jej serce swe oddała. Ra, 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 ra. Kobieta i wizjonerka w tę noc. Ra, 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 ra. Kobieta i wizjonerka jej serce swe oddała. Ra, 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 ra. Kobieta i wizjonerka w tę noc. Ra, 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 ra. Kobieta i wizjonerka jej serce swe oddała. Ra, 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 ra. Ra, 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 ra.